No może dlatego, że to jest spécialité de la maison, tak? <laughs> Jeżeli chodzi o mnie. Ja w ogóle myślę, że mało ludzi o tym wie, ale ja jestem zupełnie niezłym kucharzem. Bardzo lubię gotować. Może mniej wprawny jestem w przygotowywaniu różnych słodkich rzeczy, ale jest jeden deser, który wychodzi mi znakomicie. Robię to od wielu lat i wiele osób, naprawdę znawców kuchni, uważa, że moje tiramisu jest najlepsze w Europie. <laughs> Oczywiście może troszeczkę przesadzam, ale w każdym razie bardzo chętnie zrobię na licytację Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy dużą blachę tiramisu i zachęcam do licytowania. To jest świetny deser, jeżeli myślę, że wiele osób wie, o co chodzi, tak, ale to są biszkopty, specjalna masa z serka mascarpone. Oczywiście, jak sama nazwa wskazuje, rodowód tiramisu jest z Włoch, różne regiony się do tego przyznają. No, ponieważ mascarpone pochodzi z Lombardii, no to można przyjąć, że Lombardia, można przyjąć ją za albo Wenecję, za <clears throat> no, autora tego, wynalazcę tiramisu. Proponuję e, sprawdzić, jak e, smakuje tiramisu przygotowane przez burmistrza.